The topic is manufacture of consent.
It's somewhat unusual for a member of the government to debate with a professor in public.
To niezwykłe, by członek rządu publicznie dyskutował z profesorem.
It hasn't happened in Holland before.
W Holandii taka debata jeszcze się nie odbyła i nie sądzę, by często zdarzała się w innych krajach.
I don't think it's often happened elsewhere.
Mr. Bolkestein, the floor is yours.
Panie Bolkestein, oddaję panu głos.
Now, we all know that the theory can never be established merely by example.
Wszyscy wiemy, że teoria nie może powstać w oparciu o przykłady, a jedynie poprzez zaprezentowanie jej wewnętrznej logiki.
It can only be established by showing some internal inherent logic. Professor Chomsky has not done so.
Profesor Chomsky tego nie zrobił.
Professor Chomsky.
Ma całkowitą rację, mówiąc, że przykłady nie wystarczą, by powstała racjonalna teoria.
He's quite right when he says you can't just pick examples. You have to do them in a rational way. That's why we compared examples.
Trzeba je jeszcze ze sobą porównać.
The truth is that things are not as simple as Professor Chomsky maintains.
Problem tkwi w tym, że rzeczy nie są tak proste, jak utrzymuje profesor Chomsky. Jeden z przykładów, którymi posługuje się profesor, dotyczy uwagi, jaką sprawie Kambodży poświęciła zachodnia prasa.
Another of Professor Chomsky's case studies concerns the treatment Cambodia has received in Western press. Here he goes badly off the rails.
Tutaj całkowicie rozminął się z prawdą.
We didn't discuss Cambodia.
Nie omawialiśmy przypadku Kambodży.
We compared Cambodia with East Timor, two very closely paired examples.
Porównywaliśmy Kambodżę z Timorem Wschodnim. To dwa bardzo zbliżone przykłady.
And we gave approximately 300 pages of detail covering it in Political Economy and Human Rights, including a reference to every article we could discover about Cambodia.
Opisaliśmy je szczegółowo w 300-stronicowej pracy Ekonomia polityczna praw człowieka, w której zawarte są odniesienia do każdego artykułu o Kambodży, jaki udało nam się znaleźć.
Many Western intellectuals do not like to face the facts and balk at the conclusions that any untutored person would draw.
Wielu zachodnich intelektualistów nie chce przyjąć tych faktów do wiadomości i unika wniosków, które wysnułaby każda niewykształcona osoba.
Many people are very irritated by the fact that we exposed the extraordinary deceit over Cambodia and paired it with the simultaneous suppression of the U.S.-supported ongoing atrocities in Timor.
Społeczeństwo jest bardzo zirytowane faktem, że ujawniliśmy kłamstwa o Kambodży i łączymy je z równoczesnym przemilczeniem zbrodni, do jakich za przyzwoleniem Stanów Zjednoczonych dochodzi na Timorze.
That people don't like that. One thing, we were challenging the right to lie in defense of the state.
Ludzie tego nie lubią. Z jednej strony sprzeciwialiśmy się prawu do kłamstwa w obronie Ameryki, z drugiej zaś ujawniliśmy poparcie, jakiego Stany Zjednoczone udzielały zbrodniarzom z Timoru.
For another thing, we were exposing the apologetics, the support for actual ongoing atrocities.
To nie przysparza nam popularności.
That doesn't make you popular.
Where did he learn about the atrocities in East Timor or in Central America, if not in the same free press which he so derides?
Skąd pan Chomsky dowiedział się o zbrodniach, które są popełniane w Timorze Wschodnim lub Ameryce Środkowej, jeśli nie z wolnej prasy, z której tak szydzi?
You can find out where I learned about them by looking at my footnotes.
Dowie się pan tego, czytając przypisy w moich publikacjach.
I learned about them from human rights reports, from church reports, from refugee studies, and extensively from the Australian press.
Dowiedziałem się o nich z doniesień o łamaniu praw człowieka, raportów organizacji kościelnych, zeznań uchodźców i w dużym stopniu z prasy australijskiej.
There was nothing from the American press because they were silent.
Nie opierałem się na prasie amerykańskiej.
Chairman, this is an attempt at intellectual intimidation.
Panie przewodniczący, to próba intelektualnego zastraszenia.
These are the ways of the bully.
Tak postępują tyrani. Profesor Chomsky używa najstarszego triku na świecie.
Professor Chomsky uses the oldest debating trick on record.
Tworzy kukłę ze słomy i wyżywa się na niej.
He erects a man of straw and proceeds to hack away at him. Professor Chomsky calls this the manufacture of consent.
Nazywa to fabrykacją konsensusów. Ja określam to jako tworzenie rzeczywistości.
I call it the creation of consensus.
W Holandii używa się słowa grondslag, które oznacza podwaliny.
In Holland we call it draagvlak, which means foundation.
Professor Chomsky thinks it is deceitful, but it is not.
Profesor Chomsky myśli, że to oszustwo, ale tak nie jest. W demokracji parlamentarnej przekonujemy ludzi do swojego punktu widzenia.
In a representative democracy, it means winning people for one's point of view.
Jednak nie sądzę, żeby profesor Chomsky wierzył w demokrację parlamentarną.
But I do not think that Professor Chomsky believes in representative democracy.
Myślę, że jest zwolennikiem demokracji bezpośredniej.
I think he believes in direct democracy.
Razem z Różą Luksemburg tęskni do kreatywnej, spontanicznej, samokorygującej się potęgi mas.
With Rosa Luxemburg, he longs for the creative, spontaneous, self-correcting force of mass action.
To wizja anarchisty, ale zarazem chłopięce marzenie.
That is the vision of the anarchist. It is also a boy's dream.
Those who believe in democracy and freedom have a serious task ahead of them.
Ci, którzy wierzą w demokrację i wolność, mają przed sobą poważne zadania. Moim zdaniem powinni skupić swoje wysiłki na pomocy przeciętnym, pogardzanym ludziom w walce o należne im prawa oraz realizować demokratyczne cele, które nieustannie stawia się przed nami w historii.
What they should be doing, in my view, is dedicating their efforts to helping the despised common people in struggle for their rights and to realize the democratic goals that constantly surface throughout history.
Powinni bronić nie władzy i przywilejów, ale raczej ich ofiar.
They should be serving not power and privilege, but rather their victims.
Wolność i demokracja nie są dzisiaj tylko wartościami, które należy cenić.
Freedom and democracy are by now not merely values to be treasured, they are quite possibly the prerequisite to survival.
Prawdopodobnie są one niezbędne do przeżycia.
It's a conspiracy theory, pure and simple.
Po prostu teoria spiskowa, nie poparta faktami.
It is not borne out by facts. Mr. Chairman, I have to go to Amsterdam.
Panie przewodniczący, muszę wracać do Amsterdamu, proszę mi wybaczyć, wychodzę.
If you'll excuse me, I'm leaving.
One thing is sure.
Jest jedna rzecz pewna. Nie zdołano dzisiaj sfabrykować żadnego konsensusu.
The consent has not been manufactured tonight.
There is nothing more remote from discussing what we have been discussing than a conspiracy theory.
Nie ma nic bardziej błędnego niż nazwanie tego, o czym dyskutowaliśmy, teorią spiskową. Jeżeli przedstawiam analizę systemu gospodarczego i twierdzę, że na przykład General Motors stara się zmaksymalizować zyski i udziały na rynku, to nie jest to teoria spiskowa, tylko analiza.
If I give an analysis of, say, the economic system, and I point out that General Motors tries to maximize profit and market share, that's not a conspiracy theory.
Nie ma ona nic wspólnego z konspiracją i w takim tonie mówimy o mediach.
That's an institutional analysis. It has nothing to do with conspiracies. And that's precisely the sense in which we're talking about the media.
Zwrot teoria spiskowa jest bezustannie nadużywany, by zniechęcić specjalistów do robienia takich analiz.
The phrase conspiracy theory is one of those that's constantly brought up, and I think its effect simply is to discourage institutional analysis.
Do you think there's a connection somehow about what the government wants us to know and what the media tell us?
Myśli pan, że istnieje związek pomiędzy tym, co chce rząd, abyśmy wiedzieli, a tym, o czym informują nas media?
Not communism, but I think to a certain point, it is semi-communism.
Wydaje mi się, że do pewnego stopnia tak właśnie jest, choć nie żyjemy w komunizmie.
They don't always tell, I guess, John, they don't always tell the truth the way it goes, huh?
Nie zawsze przedstawiają całą prawdę. Zgadzasz się, John? Dokładnie tak.
That the information you're getting from this newspaper is biased in any way?
Czy jest pani przekonana, że ktoś manipulował informacjami zamieszczonymi w tej gazecie? O tak.
I think by and large it's well done.
A ja uważam, że gazety są dobrze robione, prezentują poglądy obu stron, liberałów i konserwatystów.
You get both sides of the stories. You get the liberal and the side and the conservative side, so to speak.
But I don't think you get a very balanced picture because they only have 20 seconds, 30 seconds for a news item or whatever, and they're going to pick out a highlight, and every network is going to cover the same highlight, and that's all you're going to see.
Nie sądzę, aby w telewizji mogli przedstawić w pełni obiektywny obraz, ponieważ na każdą wiadomość mają po 20-30 sekund. Ograniczają się do najistotniejszych kwestii. Tak robią wszystkie stacje i tylko to oglądamy.
You get what they want you to hear.
Wiemy, o czym nam powiedzą.
Do you think they're biased in some way then?
Uważa pan, że są stronniczy? Tak. Odjazd. Do zobaczenia.
Is it possible to a little brighter?
Można prosić o więcej światła, abym mógł kogoś widzieć?
See somebody out there?
Yeah, for the last hour and 41 minutes, you've been whining about how the elite and how the government have been using thought control to keep radicals like yourself out of the public limelight.
Przez godzinę i 41 minut biadolił pan, jak elity i rząd kontrolują myśli, aby trzymać radykałów takich jak pan z daleka od opinii publicznej. Ale teraz występuje pan w telewizji, jakoś nie widzę agentów CIA czyhających, by pana stąd wywlec.
Now, you're here. I don't see any CIA man waiting to drag you off. You were in the paper. That's where everyone here heard you were coming from, in the paper, and I'm sure they're going to publish your comments in the paper.
Piszą o panu w gazetach. Z nich wszyscy tu obecni dowiedzieli się o pańskim przyjeździe. Na pewno opublikują pańskie wypowiedzi.
Now, a lot of countries, you would have been shot for what you have done today.
W wielu krajach za to, co pan dzisiaj zrobił, zostałby pan zastrzelony.
So what are you whining about? We are allowing you to speak, and I don't see any thought control.
A więc dlaczego pan tak skomli? Przecież pozwalamy panu przemawiać i nie dostrzegam tu żadnej kontroli myśli.
First of all, I haven't said one word about my being kept out of the limelight.
Przede wszystkim nie powiedziałem ani słowa o tym, że trzyma się mnie na uboczu.
The way it works here is quite different. I don't think you've heard what I was saying, but the way it works here is that there is a system of shaping, control, and so on, which gives a certain perception of the world.
Ten mechanizm w Stanach Zjednoczonych działa zupełnie inaczej. Chyba nie słuchał pan tego, co mówiłem wcześniej. A powiedziałem, że w tym kraju opiera się on na istnieniu systemu kształtowania i kontroli, za pomocą którego przekazuje się społeczeństwu odpowiednio spreparowany obraz świata.
I gave one example. I give you sources where you can find thousands of others. And it has nothing to do with me. It has to do with marginalizing the public and ensuring that they don't get in the way of elites who are supposed to run things without interference.
Dałem panu jeden przykład, ale podam źródła, w których może pan odnaleźć tysiące następnych.
In a review of Chomsky Reader, it was written that as he's been forced to the margins, he's become strident and rigid.
W recenzji pana książki Chomsky Reader napisano o panu, kiedy został odsunięty na margines, stał się ostry i nieustępliwy.
Do you feel this categorization of your later writings is accurate and that you've been a victim of this sort of process you've been describing?
Czy takie sklasyfikowanie pana późniejszych prac jest słuszne i czy zgadza się pan ze stwierdzeniem, że stał się pan ofiarą procesów, które pan opisywał?
Well, it isn't about being forced to the, it's other people will have to judge about the stridency I have in the books.
To inni muszą ocenić, czy faktycznie stałem się bardziej radykalny w swoich ocenach.
I don't believe it, but anyway, that's for other people to judge.
Ja tak nie uważam, ale to fakt, że odsunięto mnie na margines.
However, the matter of being forced to the margins is a matter of fact, and the fact is the opposite of what is claimed.
Tyle, że skutki są odwrotne od tych, o których się mówi.
The fact is it's much easier to gain access to even the mainstream media now than it was 20 years ago.
Obecnie dużo łatwiej można zaistnieć w mediach niż 20 lat temu.
You've dealt in such unpopular truths and have been such a prominent figure as a consequence of that.
Głosi pan tak niepopularne prawdy, że w konsekwencji został pan osamotniony.
Do you ever regret either that you took the stand you took, have written the things you have written, or that we had listened to you earlier?
Czy kiedykolwiek żałował pan swoich poglądów? Tego, że rozpowszechniał pan takie teorie, a myśmy ich słuchali?
I don't. I mean, there are things which I would do differently because I think about things differently.
Nie, choć są rzeczy, które teraz zrobiłbym inaczej, bo często po zastanowieniu się
But in general, I would say I do not regret it.
chciałbym pewne rzeczy zmienić, ale w sumie nie żałuję
Do you like being controversial?
No, it's a nuisance.
niczego. Lubi pan być kontrowersyjny?
Because this mass media pays little attention to the views of dissenters, not just Noam Chomsky, but most dissenters do not get much of a hearing in this media.
Nie, to dokuczliwe. Pytam, ponieważ w tym programie nie zwracamy specjalnej uwagi na opinię odszczepieńców. Nie tylko Noam Chomsky, ale większość z nich nie byłaby tu wysłuchana z przychylnością.
No, in fact, that's again completely understandable. They wouldn't be performing their societal function if they allowed favored truths to be challenged.
To całkowicie zrozumiałe. Media nie spełniałyby należycie funkcji społecznych, gdyby pozwalały sobie na podważanie ogólnie akceptowanych prawd.
Now, notice that that's not true when I cross the border into it, so that I have easy access to the media in just about every other country in the world.
Proszę zauważyć, że te stwierdzenie straci sens, gdy przekroczę granice państwa. Uzyskuję wtedy swobodny dostęp do mediów w każdym kraju świata.
There's a number of reasons for that. One reason is I'm primarily talking about the United States, and it's much less threatening.
Składa się na to wiele przyczyn, z których najważniejsza jest ta, że krytykuję głównie Stany Zjednoczone i przez to jestem mniej groźny dla innych krajów.
Your view there is that the militarization of the American economy essentially has come about because there are not other means of controlling the American population.
Uważa pan, że przyczyną militaryzacji amerykańskiej gospodarki jest fakt, że nie ma innych sposobów, by kontrolować społeczeństwo?
In a democratic society. I mean, it may be paradoxical, but the freer the society is, the more it's necessary to resort to devices like induced fear.
Może się to wydać paradoksalne, ale im więcej swobody ma demokratyczne społeczeństwo, tym bardziej konieczne staje się sięganie po takie metody jak zastraszanie.
Okay, I'll go along with that.
Dobrze, zgadzam się z tym, jest najwybitniejszym.
Arguably, he is.